Wyrównamy drogę we własnym zakresie, dlatego że gmina nie chce nam tego robić. Tak ogólnie miał być tutaj asfalt. Oczywiście przed wyborami na wójta i na sołtysa, co jeździli, obiecywali nam tutaj cuda wianki. Asfalt już miał być 3 lata temu bodajże. Nawet tutaj, tak jak widać, bo jak jest droga koło mojej właśnie posesji, między płotem a moim polem, To była tylko droga 3-metrowa, przejazd tylko na jedno auto. Tutaj na tej skarpie rosły pinki, akacje. Ja to we własnym zakresie zamówiłem katapilera. Powyrywaliśmy to, no żeby jak już będzie asfalt, to żeby to było zrobione jak się należy, nawet trochę szerzej, żeby auta mogły się swobodnie mijać. No oczywiście nie jest to zrobione, nie ma asfaltu, nawet nie ma teraz o tym mowy. No i nawet nie chodziła do spycharka, równiarka. Kiedyś 3 razy do roku, wiosną, jesienią i latem tam równiarka przychodziła, równała nam tutaj te drogi. Tym bardziej, że samochód chodzi po mleku i ruch jest też osobówkami no większy. Na tą chwilę jest raz do roku równiarka puszczana, jeszcze to tak po łebkach, oczywiście przelecą po wierzchu, że po tygodniu droga wygląda tak, jak wyglądała. Jak tutaj mówiłem kierowcy, który jeździł tą spycharką, żeby puścił trochę głębiej, szerzej tą drogę zrobił, lepiej to porównał. No to odpowiadał mi na to, że no nie ma możliwości, nie da rady tego zrobić, najlepiej by tu żwiru było, trzeba nawieźć albo krzywa, to wtedy by to ładnie rozgarnął. No, jeżeli profesjonalna spycharka, która jest przeznaczona do równania dróg, nie jest w stanie tego zrobić, no to ja tego nie rozumiem, no bo jeżeli ja turem potrafiłem porównać tą drogę, czy teraz pożyczyłem specjalnie od znajomego, od kolegi łychę od deta i pcham to ciągnikiem i tą drogę potrafię równać, no to jak można takim sprzętem profesjonalnym tego nie zrobić? No o co tu chodzi? No maszyna gwizda, tylko maszynista, wiecie co. No i tak sprawa wygląda, dlatego wziąłem sprawę w własne ręce, żeby to trochę wyglądało. No równam, no to może ja się najmę w gminie, niech mi gmina zapłaci za to i ja swoje paliwo poświęcę wtedy i tą drogę 3 razy do roku sobie wyrównam, no skoro gmina nie umie tego zrobić, ja podatki na to płacę i na to wybierałem, taka umowa była, że to miało mieć ręce i nogi i miało być to robione kilka razy do roku, a teraz jest tylko mówione, że wiosną się nie da, no bo jeszcze jest błoto, jest mokro, no zaraz droga będzie wyglądała tak samo. Jesienią jest to samo, na zimę się nie opłaci, bo deszcze są, no zaraz przyjdą śniegi, czy tam czy roztopy, mróz. Też będzie droga brzydko wyglądała. No jeszcze trochę okaże się, że latem nie można takich rzeczy robić, no bo się po prostu kurzy, no i najlepiej tego nie ruszać, niech to będzie samo sobie tak zostawione i tyle, no. Pogratulować wójtowi i władzom rządzącym, którzy tak do tematu podchodzą, bo nieważne, czy to jest gdzieś tam wyżej, czy to w Sejmie, czy to Jak ktoś widzę, że chce się dostać do stołka, to obiecuje cuda na kiju, a co dopiero mówić o wyższych władzach, gdzie wchodzą w ogóle w grę inne pieniądze. No tutaj na takiej podstawowej, głupiej wiosce nie umiem takich rzeczy zrobić dla własnej wsi. No. Chore, chore to jest, no ale cóż, no. Ja jak mogę, tak staram się ogarniać. Trochę sobie tutaj porównam sąsiadom. Milej dla swojego oka i dla własnej wygody, jak jeżdżę tą drogą, żeby tych aut i ciągników tutaj nie tłuc. Także na razie by było na tyle. Nara, pozdrawiam.